No to co, jesteśmy na zlocie Bimmers of Sweden. To jest największy zlot BM-ek w całej Skandynawii. No i chciałem wam pokazać dzisiaj trochę, jak to wszystko wygląda.
Breathing underwater, deeper than the waves, floating like a feather to another day, another day, another day. Beneath the waves, I find I can feel you in my heart, you in my arms. I can feel you in my heart, you in my arms. In my heart. I can feel you in my heart, you in my heart, oh, in my heart.
My heart.
Cześć Wam i czołem. W kolejnym takim krótkim vlogu. Nie będzie ten vlog długi, dlatego że jestem chory, jestem świeżo po chorobie, chorowałem ponad tydzień, także opóźnienie jest takie, że widać po mojej twarzy. O, to była taka dziwna choroba, ale jakoś już przechodzę to. Ale chciałem Wam tym wszystkim, co liczyli na to, że przyjadę samochodem do Warszawy na targi, to muszę rozczarować, że jednak nie zdążę, bo opóźniony jestem o 2 tygodnie. Właśnie jesteśmy u elektryka, patrzymy, co on tutaj robi. Także nie ma szans, żebym zrobił to auto, dlatego że też z tej przyczyny, że ja tym autem nie mogę jeździć. To auto jest niezarejestrowane, a żeby go zarejestrować, to ja go muszę skończyć, bo na razie jest autem ciężarowym, które jest niezarejestrowane i nie mogę nim jeździć, bo nie mam ściany grodziowej. A żeby go przerejestrować na specjalny kampingowy, to muszę go pierwsze zrobić i zrobić przegląd na nim. I nie mogę, bo zaproszenie dostałem od kapitana przyczepy, bardzo mu zresztą dziękuję za to, na te targi. I on mówił, że mógłbym przyjechać nieskończonym, ale jednak nie mogę przyjechać nieskończonym, bo nie mogę zarejestrować i koło się zamyka. Także prawdopodobnie przyjadę ja z żoną tylko tak popatrzeć na parę dni do Warszawy i tyle. I bardzo mi jest przykro, no ale nie udało się. Może następnym razem. Ale pokażę wam, jak elektryk już zaczął, tutaj ma tutaj to samochód, nie robi cały czas, ale to nawet tak trochę dobrze dla niego wyszło, że ja byłem chory, także on czasem jak coś ma, to sobie robi. I tu już skrzynię popodłączał całą do 220 V. Tu jest gniazdko do klimatyzacji, to drugie gniazdko tutaj to jest do kompresora z
Z inwerterem, czyli z przetwornicą.
inwertera, z przetwornicą połączone. No i tu już cała sieć tych kabli, tutaj są wszystkie kable od baterii słonecznej, ale on będzie chyba łączył go w jeden i tylko jeden będzie wchodził do środka. Na razie ma tu spuszczone. No i tam pod spodem jest też podłączony do akumulatorów. <clears throat> Tu już wpuszczony jest tam gruby kabel, to nie będzie widać lepiej z tamtej strony i tam jest główny wyłącznik, ale ten główny wyłącznik jeszcze nie wiemy gdzie dać, żeby był tak w zasięgu bardziej, ale tutaj pod tą szufladą to nie bardzo to będzie dobre. Chyba że jak się szuflada odsunie, to będzie... No nie, raczej nie da się go. On musi być gdzieś jednak na wierzchu. Cześć wam i czołem w nowym dniu, nareszcie, długo mi nie było, ale jak już wspomniałem, byłem chory, leżałem w łóżku, miałem zapalenie, zakażenie krwi, także strasznie wyglądałem, siedziałem 10 dni na antybiotykach, no ale wróciłem do garażu i co się tutaj wydarzyło? No elektryki się trochę porobiło. Tak, nie wiem, czy wam już pokazywałem, ale tutaj lampy zamontowane, tutaj zrobiłem całą tą centralę, czyli jest tak, włącznik do przetwornicy, czujnik od temperatury klimatyzacji, sterownik do pieca ogrzewania ALDE, elektryka. Tu nawet jest podłączone mniej więcej. Ile jest? 12,2 V. W baterii samochodowej jest 12,69. I tu jeszcze nie jest zaprogramowane dalej, bo tu jeszcze w procentach też pokazuje. 100% baterii jest na razie. No i woda i gaz. Tak wyszły te lampeczki tutaj. Oczywiście są jeszcze też niepodłączone. Tu są lampki, tu są już zrobione dwie. Kabelki przygotowane do gniazdek. Tutaj są wszystkie włączniki będą, już są powsadzane, jeszcze nie poprzykręcane, ale wszystkie są z ciemniaczami, jak to się nazywa po polsku chyba. Także to jest pierwsze, jest do LEDów, do LEDy w koło samochodu, potem sufit, potem jest tu oświetlenie nad stołem, a tutaj zrobiłem całkiem osobno oświetlenie nad kuchenką, żeby było tak osobno. No i kabli, no i teraz się morduję z tymi szafkami. Chcę to założyć dzisiaj, bo muszę wywiercić też dziury tutaj na światła. To nie jest takie proste to założyć, bo te listwy wchodzą w jedną, pod spodnią tą płytę i tą górną płytę i potem jeszcze muszą tam się zejść do 45 stopni muszą być ucięte, także jest to ciężka robota. Zobaczymy, czy mi się to w ogóle uda.
No widzicie, kable już pociągnięte, około 200 metrów. Około 200 metrów kabla poszło. I to jeszcze nie wszystko. Tutaj, jak wam już mówiłem, to ściągnąłem, nie wiem, czy wam w ogóle mówiłem, ale tutaj będzie, te muszę rurki przerobić, muszę je puścić niżej, bo tu będzie ta cała centrala elektryczna na 12 V. I dlatego wykręciłem ten cały zawór od gazu, bo on będzie, tu będzie taka blacha i w tej blasze będzie wyfrezowane, także nie będzie widać tego zaworu i wyfrezowane będzie na bezpieczniki. No, zobaczymy, jak to wyjdzie, może wyjdzie dobrze. Tu w szafie są kable wszystkie ciągnięte. Tak jest, możecie zobaczyć, ile tych kabli jest. No udało się to jakoś zmontować, skręcić. Nawet w miarę to wyszło. Tak to wygląda. Teraz trzeba przykręcić tylko drzwiczki. No i oczywiście muszę wywiercić tu od spodu dziury na lampy. I powinno być dobrze. No z tyłu założyłem już jedną płytę. Jeszcze dokładnie nie przykręcona, ale już jest przypasowana, że pasuje wszystko, tylko trzeba przykręcić teraz. No i tutaj jednak będą musiały być śrubki na wierzchu, bo nie da się od środka przykręcić, zbiornik przeszkadza. Jedynie tutaj by można było przykręcić i tu na dole, ale tam, no ale tu już w bagażniku mogą być ładne białe śrubki, także nic to chyba nie będzie przeszkadzać. Tutaj też już założyłem ten taki profil, żeby mi nie wybulało pojemnika na wodę, jak będzie pełny. Akurat mi super tak spasował taki. Założyłem tu oczywiście, przykleiłem taką gąbkę, żeby to bezpośrednio aluminium nie dotykało do tego. I idealnie weszło tak na styk tutaj. Także powinno być dobrze. Już teraz nie będzie chyba wybulało. Jeszcze dodatkowy dałem profil taki szeroki tam na środku. I będziesz pan zadowolony, jak to się mówi, nie? Tu muszę to jeszcze przykręcić, tą moją zabudowę. Tutaj myślę założyć jakąś blaszkę. Tutaj mam taki winkielek. Tu winkielek przyłożę. A tutaj będę musiał jakąś blaszkę po prostu, żeby to było razem. Bo jednak przenieśliśmy ten cały do paneli słonecznych przekaźnik tu na to miejsce, bo tam założyliśmy gniazdka. Lepiej pasowały. I takie dorobiłem, takie coś. Może teraz będzie dobrze. Także wszystko się zmieściło. Przekaźnik od akumulatorów, ten rozdzielacz, co rozdziela wszystkie prądy, gdzie tam mają iść. Tutaj jeszcze jest miejsce na coś, także można coś tu jeszcze wymyślić, <laughs> ale już chyba nie ma co wymyślić. No zobaczymy. <clears throat> Przykręcamy teraz te listwy wszystkie przez płytę do profilu aluminiowego z tyłu na nakrętkę. Nie chcę wiercić wkrętami, żeby tam nie były ostre zadziory, w razie czego rękę wsadzić czy coś, to może. A tak to nakrętki daję i bardzo to mocno siedzi. Takie coś. Śrubka i nakrętka. Dobrze siedzi, dobra. Tutaj zrobiłem już te półki, trochę się z tym namęczyłem, ja pierdzielę, żeby to wszystko spasować. To było z tym roboty i to sam. No ale jakoś poszło. Tak to wygląda. Trochę brudne trzeba. Moja krwawica tutaj jest, widzicie? Tak to wygląda. Już z jednej strony założyłem te listwy LEDowe. Też z tym roboty, bo LED już jest wciągnięty tam. Go nie widać, bo on jest tutaj na dole. Także on będzie świecił do góry, żeby nie razić w oczy. Tylko na to jeszcze przychodzi ten plastik, maskownica taka biała. Także tu już jest zrobione, ale też się umęczyłem z tym. Musiałem przejść całym jednym od tamtego rogu, co będzie zasilanie. Tędy wszystko przeciągnąłem za tą listwą. Tutaj musiałem wiercić dziury tu w tej listwie w środku z obu stron. I to wszystko jednym ciągiem przeciągnąłem bez żadnego łączenia, ani jeden raz nie jest łączony. I tu mi została taka końcóweczka. No zobaczymy, czy to będzie świecić w ogóle po tych moich mordęgach. No i się bawię z tymi listwami LEDowymi. Tu już tą jedną wsadziłem, jak wam mówiłem. I nawet wyobraźcie sobie, że świeci. Zaraz wam pokażę, tylko podłączyłem tu prowizorycznie tylko kabel do akumulatora. No ale teraz mamy zasilanie na tą stronę całą. I teraz robię drugą stronę, też zasilanie stąd, bo to będzie dwa osobne. Znaczy tak będzie podłączone pod jednym włącznikiem, ale będzie jakby dwie listwy z dwóch zasilań. Bo jedna ma tylko 5 metrów, to akurat wystarczyło na tą jedną stronę, tam zostało może 20 centymetrów, niecałe. No i teraz robię drugą stronę tutaj. O, i tu przewierciłem dziurkę, bo tu pójdzie taśma LEDowa za szafkę i będzie tu wyjdzie i dopiero pójdzie dalej. Tak samo tam.
No i ledy podłączone, zamontowane. Pierwsze światło w kamperze. Coś niesamowitego. Tak to wyszło. Świeci się wreszcie w kamperze. Jeszcze tylko założyć te plastiki i będziesz pan zadowolony. Tu już wszystkie włączniki też przykręcone są już na stałe. Wszystkie są z ciemniaczami do każdych lamp. Teraz to wszystko połączyć, to jest czarna magia. Tak to wygląda w środku. Kabli a kabli. Tutaj muszę wymyślić jakieś inne zawiasy, bo te nie będą, bo tutaj są akurat, chciałem jak najwięcej miejsca uzyskać na przejściu i nie chciałem, w sumie to głupotę może zrobiłem, bo to jakbym miał na wierzchu dał tak jak tutaj, to by mi te zawiasy pasowały, a teraz to frezowałem tutaj to i muszą być jakieś inne zawiasy, bo te nie będą, bo te nie otworzy się, tutaj wadzi to. I tak samo tutaj. Niepotrzebnie to frezowałem, mogłem zrobić nawierzchniowe, tak jak tu i by było spokój. Ładnie się zamykają wszystkie. Dociąga bardzo mocno, no ale i tak musi być zameczek. Wodę muszę, już wam mówiłem, że wodę przerobiłem. A już siedzę na własnym siedzeniu. Mogę tu już spać praktycznie. No, brakuje mi tylko stolika i jakiejś flaszki. Flaszkę by się jeszcze skombinowało szybko, ale stolik to tak szybko nie. No ale co zrobić? Tak to już wygląda z tą plastikową listwą. No. Bardzo dyskretnie, nawet tego nie widać. Dopiero będzie widać, jak będzie świecić chyba. No ale no, już dzisiaj koniec, bo już jest po 10, muszę chyba już odpocząć.
Wszystkie musiałem jeszcze frezować dodatkowo, bo lakiernik mi zalakierował gruntem i dwa razy farba i zrobiło się tak grubo, że w ogóle mi te listwy nie chciały wchodzić, musiałem wszystko frezować jeszcze na miejscu, tak. <clears throat> Roboty, a roboty. Oh. Ale mogę już siedzieć na własnym siedzeniu. Mogę już tu spać. <laughs> No muszę przerobić trochę rurki od wody. Tu już obciąłem, dlatego że tu będzie ta cała centrala i będzie przeszkadzać, także muszę pojechać tymi rurkami tutaj na dół, tutaj i tu do góry i dopiero się połączyć. Także muszę to porobić, zanim założymy tą centralę. No dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście jak zwykle nic się dużo się nie działo, chociaż trochę się działo, bo tych kabli trochę tam zainstalowaliśmy, tych urządzeń. Jeszcze może z 2-3 dni roboty z elektrykiem, podłączanie tych wszystkich lampek, wszystkich urządzeń do kupy, próba i może będzie prąd zrobiony na drugi tydzień, mam nadzieję. Potem jeszcze tylko próbę ciśnieniowe porobimy na rurki, żeby było wszystko pewne, że jest szczelne i zalewamy system ogrzewania glikolem. No i próbujemy startować ogrzewanie, no to ale to już będzie może, nie wiem, czy w następnym tygodniu, może za 2 tygodnie. Także dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich.